Krawiec. Krawiec zajmuje się szyciem, przeróbką oraz naprawą wyrobów odzieżowych. W mniejszych pracowniach krawieckich przyjmuje się indywidualne zamówienia. Wykonywanie tego typu zleceń zaczyna się od kontaktu z klientem oraz zdejmowania miary. W dużych zakładach prowadzi się produkcję seryjną różnych asortymentów odzieży, które następnie trafiają do sklepów sieciowych. W takim przypadku stosuje się miary podane przez osobę składającą zamówienie. Kiedy szyje się dużo ubrań według jednego wzoru, pomocne okazują się być specjalistyczne maszyny. Ploter tnący wycina żądane kształty w wielowarstwowych partiach materiału. Krajarka taśmowa z kolei służy do precyzyjnego wycinania elementów odzieży. Dzięki ręcznemu prowadzeniu można dokładnie wyciąć skomplikowane wzory, np. w kraciastych materiałach, które po zszyciu muszą zachować wzór materiału. Głównym wyposażeniem małych pracowni jest maszyna do szycia, centymetr krawiecki, igły, nici, nożyczki, szpilki, bele różnych materiałów, a także rozmaite dodatki. Przed przystąpieniem do pracy krawiec prasuje materiał. To bardzo ważne, żeby wymiary oraz przeprowadzone szwy były dokładne.